No siemandero mordeczki moje kochane, z tej strony Borsuk. Słuchajcie, mam dla was taki szybki update na ten teraz tydzień. Wyszła taka sytuacja, że zdecydowałem, że potrzebuję kilka dni wolnego, więc w poniedziałek nie będzie filmu, w środę nie będzie filmu, ale za to ustawię jutro live'a na środę wieczorem na godzinę 19. Także sorka za to, ale słuchajcie, przez ostatnie 2 lata <laughs> nie wziąłem sobie praktycznie żadnej przerwy od YouTube'a, więc wydaje mi się, że 2 dni nic się nie stanie, a ja sobie troszkę odpocznę, zresetuję się, może nawet nagram jakiegoś vloga. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście może jakiś taki szybki materiał. Jedziemy pod namioty tutaj na Jersey, czy chcielibyście zobaczyć może troszkę tego, jak to wygląda, jak Borsuk będzie odpoczywał i tak dalej. Także dajcie znać, czy chcielibyście taki materiał zobaczyć, ja wtedy najwyżej sobie ponagrywam i może złożę jakiś fajny taki mini vlog albo coś w tym stylu i wtedy wrzucę, zobaczycie co i jak. Może porobię jakieś zdjęcia, pokażę wam mniej więcej, jak ta wyspa wygląda i w ogóle. Więc to tyle tak naprawdę. I jeszcze chciałem bardzo gorąco podziękować wszystkim, którzy byli na ostatnim live'ie i chciałem was poinformować też, że od tej pory nie będę już live'ów ukrywać po ich zakończeniu, tylko będą po prostu przez cały czas dostępne na moim kanale. Pokażę wam coś. Tutaj zrobiłem specjalną sekcję, gdzie będziecie mogli sobie zobaczyć, czyli to macie polecane, przesłane filmy, jakieś moje tam playlisty, tak, na stronie głównej kanału. Tutaj macie różne playlisty i tak dalej, poradniki. I tutaj proszę bardzo, prawie przy samym końcu wcześniejsza transmisja na żywo, no i ostatnia transmisja właśnie wczorajsza jest tutaj. Widzę, że cieszy się nawet niezłą popularnością, więc stwierdziłem, że zostawimy. I tak to, słuchajcie, wszystko będzie wyglądać. Koniecznie, koniecznie, koniecznie zaglądajcie do Morfeusza. Kto go tam jeszcze nie subskrybuje, to słuchajcie, wbijajcie na kanał. Jak widzicie, tutaj są ziomale przypięci. Jasiowa Dolina, Jasiowa Dolina tylko na Facebooku, więc wbijajcie na Facebooka i wpiszcie sobie Jasiowa Dolina i wtedy go znajdziecie, Jacka z Jasiowej, który streamuje sobie chyba 3-4 razy w tygodniu wieczorami, także bardzo, bardzo fajny content. To tak naprawdę będzie już wszystko na ten film. Dzięki za sprawdzenie i za <laughs> waszą wyrozumiałość. I jeszcze raz dzięki za frekwencję na live, za wszystkie, słuchajcie, subskrypcje, za wszystkie donacje i tak dalej, i tak dalej. Dzięki i widzimy się już w środę na live'ie. Siemandero!